Uwaga! Zaczynam eliminację Mistrzostw Świata. Gramy z Andorą, Castellón. Tak ich osłabiłem i dałem takich zawodników andorskich, tak naprawdę. Średni składu Castellón ma 57 overalla, a Polska 78. Skład na mecz z Andorą. Fabiański, Walukiewicz, Bochniewicz, Kędziora, Karbownik, Moder, Linetty, Szymański, Jóźwiak, Klich i Lewandowski. Mecz na stadionie w Warszawie, na stadionie Legii Warszawa. Zapraszamy serdecznie. Polska-Andora. Pierwszy mecz.
Inauguracji sezonu. Nie mogą się doczekać pierwszego gwizdka. Spodziewam się naprawdę fantastycznego meczu. Każdy kibic piłki na spotkaniu, ależ
I mamy pierwszą bramkę. Klich.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił.
Lewandowski.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i wykończenie.
Piękny gol.
A Lewandowski podjął szybką i umieścił piłkę
I Gomez. Tylko tego nie obronił Gomez.
Chyba zaskakując nieco bramkarza.
I już jest 3-0. Gra do jednej bramki. Jak na treningu.
Świetne było tutaj dośrodkowanie.
Kamil Jóźwiak.
Umożliwiło zdobycie tego gola. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd.
To zespół, który ma pół gwiazdki. Andora.
Element w układance trenera. Właśnie mamy na ekranie tego potwierdzenie. To prawda, nie najlepiej to wygląda na prezentowanej nam przez
Oddali strzał Andorczycy.
moc strzelecką. Wiadomo, każdy czasem ma jakiś gorszy dzień, ale jeden zespół jest 3-0.
Statystyki po przerwie.
4. Klich. Hehe.
Powtórka tej bramki. Piłka nadleciała dość niespodziewanie, ale nie dał się zaskoczyć. Tylko bez przyjęcia skierował ją prosto do siatki. Dobra decyzja. Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Dziwny gol. Zmiana formacji. Kamil Jóźwiak.
Dużo czasu i mogli zrobić, co tylko chcieli. Bramkarz w sytuacji 2 na 1
Dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Koniec meczu.
Doskonała robota. Zespół rozpoczął sezon od 3 punktów.
Tak bramkarz San Marino broni rzut karny. XD. San Marino Albania 3-0 tylko. Tylko 3-0. Witamy, proszę Państwa, po tej pierwszej kolejce. Mamy pierwsze miejsce w grupie, drugie miejsce ma Albania, trzecie miejsce ma Anglia. Wyniki są takie: Polska wygrała 5-0 z Andorą, 1-0 Anglia z Węgrami, 3-0 Albania z San Marino. Kamil Klich. Witamy mecz San Marino na wyjeździe. To jest skład mecz San Marino, są trzy zmiany. Drągowski za Szczęsnego, Linetti za Krychowiaka, Góralski za obrońcę. I tutaj to aż pięć zmian. 5 zmian.
Dobry wieczór Państwu. Zapraszamy na mecz. Fantastyczna.
Gramy San Marino.
Pozostaje nam tylko czekać na pierwszy gwizdek. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski z Laskowskiego. Przed nami kolejna ligowa potyczka w tym sezonie.
Co? Co? Jak oni to zrobili? Już jest 1-0 dla San Marino. 1-0 San Marino. Nie wierzę w to, nie? Bramka historyczna. No nie, no. Jak oni to zrobili? Piąta minuta. Patrick Ferri. Mamy remis w 16 minucie. Grosicki. Brawo. Grosik. Pierwszy gol.
Tak to właśnie
1500 kibiców na stadionie w San Marino.
strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Gdyby tego nie wykonał,
Gol, ale spalony, spalony.
Był spalony. Sędzia podnosi chorągiewkę. Bramka więc nie zostanie uznana. Tak, tutaj na powtórce.
Jest. 26 minuta, drugi gol Grosika. Brawo. Oby tak dalej.
Obejrzyjmy jeszcze raz tę akcję na spokojnie. Cóż, bramkarz nie miał za wiele do powiedzenia. Mógł tylko
Do przerwy tylko 2-1. Jest. 3-1. Linetti. Karol.
Zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Przy strzale z takiej odległości bramkarz zawsze stoi na straconej pozycji. Może próbować jakiś pajac, ale jeśli zawodnik piłką wie, co robi, to
Ładny gol. Brawo. 4. Piątek. Pistolero. Brawo.
No widzimy w tej powtórce, że to nie mogło się skończyć inaczej niż golem. Wyszli dwóch na jednego i bramkarz nie miał nic do powiedzenia. W tej sytuacji zawiodła przede wszystkim obrona. Wjechali w nią jak w masło.
No i w końcu Lewandowski. 5-1.
Nie tracili czasu po przechwycie, od razu poszli.
Pierwszy gol przeciwko San Marino.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra w kontrataku. Gdyby tego nie
Ładna, bardzo ładna akcja. Najładniejsza chyba. Chyba.
to musiała paść bramka.
Lewy. Drugi gol do kolekcji. 6-1. Lewy.
Tą bramką chyba dobiją rywali. Nie sądzę, żeby mając taką przewagę dali sobie wyrwać zwycięstwo.
Piątek asysta.
Obejrzyj
Hat-trick, hat-trick lewego. 7-1. Brawo. Doliczony czas gry.
Powtórka. Możemy ponownie
Kolejna ładna akcja. 7.
To wycofanie piłki było
Może jeszcze będzie 8? Zobaczymy. Ale chyba już nie. Za mało czasu.
niezwykle przyjemna. Sami ci, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj zasłużone wysokie zwycięstwo.
Zawodnik meczu Robert Lewandowski. Z San Marino.
Gry to jest zbliżone do 5-3-2, bo jeden z pomocników zostaje przypisany do zadań defensywnych do własnej bramki.
Albania prowadzi 1-0. XD.
Widzimy błąd zawodnika, który skierował piłkę do własnej bramki. Niepocieszony, potrzebne będzie mu teraz wsparcie kolegów. Taki błąd to nie dramat, jeśli zagra poprawnie.
Harry Kane próbuje karnego. Co?
Odległości nie ma dużo czasu na reakcję.
Strakosza.
Popisał się znakomitym refleksem.
Ten bohater.
No, istotnie to nie jest jego dzień. Bramki, a gdy zespół przegrywa, tak jak teraz,
Przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo.
Uff, uff, ulga, ulga, jaka ulga.
Że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał.
Manaj. No i po dwóch kolejkach Polska ma miejsce pierwsze. Drugie miejsce ma Albania, która sensacyjnie pokonała 2-1 Anglię. Kapitalna gra Strakosza i napastników albańskich w Tiranie. I Węgry wygrali 6-1. To są wyniki. Węgry teraz przed nami.
Jest jasną, będą jakże ważne
I Polska, Węgry.
Jacku, szykuje się świetny mecz.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie.
Szczęsny gra.
Jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala.
Mazur Dąbrowskiego.
Obyśmy mieli tu emocji.
Gol! 1-0. Lewandowski. Tak, tak. Co za bramka.
Wspaniała akcja Jest gol.
Bramkarz nie miał szans w obliczu takiego uderzenia.
Ale uderzenie lewego.
Obejrzyjmy tę bramkę. Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyku.
2-0 Jakub Moder.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja.
Moder, jak Lewandowski trochę.
Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
36 minuta, 3-0, co za mecz. Polska-Węgry 3-0.
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona.
Przy takiej centrze nie trzeba się było nawet szczególnie wysilać.
Wskazuje na
Nie dość, że Szczęsny obronił rzut karny, to teraz mamy my sami rzut karny. Weź okazję na czwartą bramkę. Lewandowski. Absolutnie piłka meczowa. 4-0. Lewa, lewy, lewy. Brawo, brawo. To jest knockout.
Obejrzyjmy jeszcze raz tę jedenastkę. Wytrzymał presję, nie dał się zdeprymować i udźwignął odpowiedzialność. Trzeba pamiętać, że to się tylko wydaje takie proste, ale to zawsze strzelający jest na musiku.
4-0 Polska, Węgry. Brawo.
Naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
No i proszę Państwa, po trzech kolejkach jesteśmy na pierwszym miejscu.